Siemaneczko, widzowie, oto historia żabki, rudej baby. Brawo, osiągnięto drugi poziom. Ładowanie, chwileczkę, no.
Nitro
O co w tym chodzi? Co to jest? <laughs> Co to jest? Czekaj. Co to jest? A, no.
Ty masz ją karmić, ty masz ją.
Musisz się nim opiekować.
Jak?
No normalnie! Nie widzisz?
Kurde, to jest My Talking Tom.
Daj mi to na chwilę. Dobra widzowie, teraz ja to mam i muszę mu też.
To jest My Talking Tom.
<laughs> Czy musisz kupić jedzenie?
Nie wiem, o co w tym chodzi.
No musisz klikać koszyki, jak będzie ten, to musisz na kolor.
A.
Jabłko. Co to są lody ekipy?
Nie, tam ciupaluch.
Nuggetsy.
Op, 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 Op.
To już jest trochę trudniejsze.
Op, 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 op.
Przeszłeś. Przeszłeś.
O.
A nie, gruszka.
Iś.
Masz już 19.
20. Łatwiutko. Aha.
Ile chcesz zdobyć?
Dużo. My znachorze.
A jak to skończyć?
No, muszę zginąć.
Zginąłeś.
Trudno. Jeszcze mam jedno życie.
I dalej to masz.
No bo jeszcze jedno życie, mówiłem.
A.
Ale łatwe.
Ej, przegrałeś.
A jo, no ja zapatrzyłem się na koberek. Sprawdź swoje miejsce w rankingu. Jestem pierwszy, no zobacz. No, widzisz. Nie chcę zagrać ponownie. No.
Musisz go nakarmić.
Muszę właśnie go nakarmić. Wyjdź. Dobra, żabu skończyła już grać.
Nakarm.
Żabu. Dobra, teraz ją myjemy. No. Zostaw mi to. Myju, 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 myju. Myju, myju.
Musisz.
Myju, myju, myju. Ale dupa.
Co widać?
Dupa.
Pokaż.
No też to chcę, ja to chcę. Moje imię jest. Dobra, jak.
Nie.
Nakarmy.
To jest podróba My Talking Tom.
Co on je?
Ale dupę wypina. Idź spać.
Spanku.
Mała drzemka.
Jak ty to zrobiłeś, że...
Drzemka.
I że to było tak śmiesznie.
<laughs> Musisz to.
Ty tego już nie masz.
Bo ty tego masz 0.
Nie masz. O.
A, no to jak to? No i co?
No.
To są ubrania.
No musisz...
Zakupy.
B.
O.
Masz już wszystko dobrze.
Manicure płetwy jest tutaj. Kupujemy.
A ile to żabsów kosztuje?
Wiesz, że to żabce kosztuje.
Prawdziwe?
Tak.
Co jest? Użyj.
A ej, bo... Nie trochę na...
Wiesz, że to kosztuje z żabcy totalnie.
Nie to na... Się... Sprawdzimy...
Chowa się z... Ej, ale on przecież nie ma żabsów.
Na... Ja tutaj jest. Tam nie ma na niego.
Przekąski.
Ej, dobra, żabu leci spać. Na razie, widzowie.
To jest żabka.
No to żabka leci spać. Na razie.
Żabsy prawdziwe.
Dobra, zaczynamy już od nowa żab. Lecimy znowu grać, widzowie.
B.
Żagupong. Ble. Hot dog. Gramy w hot doga grę. O kurde, po... A! A!
<laughs> Ten przeciwnik ma już jednego punkta.
Jest 1-0 dla niego.
<laughs>
Ale spocony.
<laughs> On jest spocony tego.
Boże, jak szybko!
Czemu wy hot dogami gracie?
Jak szybko! Jak szybko! O!
Hot dożki.
Ale... <laughs> No nie! Ma 1-0.
U mnie jest 2-0.
Co ten bot mocny?
No tutaj musicie odbijać sos. Musicie odbijać kulkę bubble tea hot dogami.
<laughs>
No dosłownie.
Jak jest to 3-0.
Przegrałeś.
2-0.
Przegrałeś.
Tu to jest.
Przegrałeś już.
Idziesz jak burza. Osiągnąłem drugi poziom.
Gad, gid, gad, gad.
3-0. Bye bye.
Ej, mogę zagrać hot doga?
Dobra, to zagraj u mnie na telefonie.
Okej. To daj.
Ale to jest Antka! Tam. No tak daj mu na chwilę, bo ja
Daj.
Co to jest?
prowadzę karierę.
Daj.
Ej, poczekaj, co to jest? Co to jest?
Daj.
I przy 1-0 tylko już. Już, patrz. Poczekaj, ja w to dobre jestem.
<laughs> Ale dobry.
<laughs> Trzeba...
Ja gram... A co to jest żabopong?
No to te hot dogi.
<laughs> Ja nie mogę. Hot dożki.
Widzisz, jaki teraz jestem pro player?
Wow.
<laughs>
Bariera!
Jest 3-0.
Gol! 1-0 dla mnie.
Ej, co jest? Ja co chwilę przegrywam. Jaki ty jesteś dobry w to. To jest odcinek na Banan i reszta.
Właśnie to trzeba mieć fart.
Banan i żabu.
Kurde, 1-1. Ale to jest trudne.
Zostawcie subika. 1, brawo, brawo, brawo hot dogu. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, jakie sosy najbardziej lubicie do hot dogów.
Woo!
Ja najbardziej lubię serowy i z ketchup. Jaki ty najbardziej lubisz, Kobera?
Tysiąca wysp.
Zero.
Nie lubisz?
Znaczy no ketchup, ale nie za dużo.
Aha. 2, 3!
Nie wiem, kto normalny je hot doga bez sosu.
No, dosłownie. Ja lubię serowy i ketchup. Napiszcie wy, widzowie.
Ja lubię tysiąca wysp.
Nie no, Kobera, nie pierś.
Jest 2-1 dla niego.
U mnie jest 2-3 dla niego.
O!
3-3.
2-2.
Jest 3-3.
U mnie jest 2-2.
U mnie 3-3.
Kebab.
<laughs>
3-2. Dla mnie.
4-3 dla mnie.
Serio?
No.
Ej, dobrzy jesteśmy, nie?
Trzeba było się więcej gierek w to zagrać. Musiałem się rozgrzać.
To jest jak Fortnite Battle Pass.
Fortnite Battle Pass.
To jest taki...
Ej, 4-2 dla mnie.
Dla mnie 5-3.
<laughs> Nie mogę, że gram jakimś hot dogiem z botem. No kurde.
Wiem.
Kurde, 4-3. 4-5.
Widzowie, jest 6-3 i 6-4.
Ile się trzymasz, banan?
Dobra, poczekajcie, widzowie.
Ile się...
Ojej.
Oj, robimy letki teraz odskok. Ja 6-5.
A do ilu tu się gra? Do 10?
Nie wiem, chyba ją.
Nie, to jest na czas. Nie widać?
Ono ją.
6-6. Katnap.
Srap.
7-5. Widzowie, jakoś się udaje.
Srap wrap.
No nie, jestem głupi. 7-6 dla niego. Do hot doga z ketchupem.
A i widzowie, na 200 subów pokażemy twarz. Jeden pokaże, ten kamerzysta pokaże, ja na 300. O, 8-5.
Let's go.
Czyli ten, co teraz powie. Mów. No, czyli taka kapibara.
Kapibara.
A i widzowie, my dzisiaj półmaraton lecieliśmy.
8-6 dla niego!
Ile? Ile? 8 do ilu?
Do 5.
Tak jak samo jak u mnie?
Nie, nie, nie. U niego jest 6-8 i wygrywa bot.
A ja z botem wygrywam 8-5.
Dla mnie to jest ciężkie.
A ja z tym botem gram jak równy równy.
Ja już przegrałem, bo on ma 9.
O, 9-5, widzowie.
O! Ale wlazło.
Widzowie, jak to robi?
Przegrałem, ale 4 minuty.
Ej, bo pół tego filmu to jest ta gra.
O, od nowa. Teraz muszę lepiej grać.
9 do 5.
Jeszcze jeden i
Tak jest!
O!
Wygrałeś?
Tak, wygrałem 10 do 5.
1-0.
I rekord!
Gdzie? Rekord żabka.
Ej, widzowie, pobijam rekord!
Nie, nie powiedzieć, bo zrobiłeś to w 5.11, a gość zrobił jakiś 3.1. Nie 6
A, bo tu trzeba jak najmniej! Ja myślałem, że jak najwięcej.
czasu.
Dobra, widzowie, to jeszcze zaczynamy jeszcze raz.
Ja.
Nie ma.
Albo dobra, nie gramy już w to, nie chce mi się. Ale dobrze było.
Może ja się czuję, jakbym grał w ping.
Żabubąk. Żabubąk.
Dobra, to nasza żabu już przestała grać.
Robimy prysznic.
Nie, nie da się już.
Zobaczmy. Zobaczmy.
Nie. A jak zrobić, żeby była brudna?
Kur. Nie wiem.
Dobra, widzowie, my już to kończymy. Jak będzie brudna, to będzie na.
Like sobie nie zmuszam i elo.